Do diabła z grami!
Kanał wspiera sklep Electronic Dreams. Pamiętaj, że na hasło Do diabła z grami dostaniesz dobrą promocję. Electronic Dreams polecam. w w w kropka electronic dreams kropka p l. Sklep dla prawdziwych graczy. Witam serdecznie na kanale Do Diabła z grami, a my lecimy z najlepszymi promocjami na Nintendo eShop. Promocją numer jeden będzie Asterix i Obelix X X L trzy and the Crystal Menhir. Moi drodzy, Asterix i Obelix X X L trzy to tak naprawdę bardzo klasyczny beat'em up. W grze wcielimy się w jednego z naszych ulubionych galów, będziemy mogli także ich sobie zmieniać w trakcie rozgrywki. Gra ma bardzo prosty, aczkolwiek satysfakcjonujący gameplay. Będziemy przemierzali kolejne poziomy, oklepując całą masę Rzymian, robiąc kombosy, wykonując ataki specjalne oraz w, biorąc udział w bardzo prostych sekwencjach platformowych. W grze możemy sobie płynnie przełączać pomiędzy Asterixem jak i Obelixem oraz przechodzić całość w koopie. Naprawdę polecam, szczególnie wszystkim fanom bijatyk. Kolejnym tytułem wartym polecenia jest bezapelacyjnie Darksiders jeden Warmaster Edition za jedyne sześćdziesiąt złotych, moi drodzy. W Darksiders tak naprawdę hack and slash, e, w stylu Devil May Cry, w którym wcielimy się w tytułowego jeźdźca apokalipsy Wojna, jednak gra zawiera bardzo dużo elementów takich, powiedzmy, zagadek środowiskowych oraz, e, kładzie bardzo mocny nacisk na e-, eksplorację. Przyszykujcie się na naprawdę ciężkie starcia z bossami, bardzo fajny klimat, świetną fabułę. No i jeżeli jesteście fanami całego uniwersum Darksiders, no to myślę, że wypadałoby mieć swoją wersję na Nintendo Switch, szczególnie w tak niskiej cenie. Ja co prawda czaję się na pudełko, ale cena sześćdziesiąt złotych to naprawdę dobry wybór. Double Dragon dwa, czyli Double Dragon dwa, jak to się wołało u mnie w podstawówce. Moi drodzy, Double Dragon dwa to ekstremalnie klasyczny, e, beat'em up, który został przeniesiony z automatów prosto na Nintendo Switch za jedyne czternaście złotych. Ja osobiście się skusiłem i muszę wam powiedzieć, że gra się w to fajnie, ale gra jest naprawdę, naprawdę trudna, więc polecam ją tylko i wyłącznie hardkorowcom i hardkorowym fanom bijatyk. Ori and the Blind Forest. Moi drodzy, Ori and the Blind Forest za sześćdziesiąt złotych na Nintendo eShop. Gra generalnie rzecz biorąc jest Metroidvanią z przepiękną po prostu grafiką. Ja osobiście nigdy jej całej nie skończyłem, grałem tylko i wyłącznie w demo, którego początek prawie doprowadził mnie do łez, ale wiem, że ten tytuł w końcu kupię raz w pakiecie najlepiej z dwójeczką. E, i to w edycji pudełkowej. Jeżeli nie interesują Was tak bardzo pudełka jak mnie, no to uważam, że cena sześćdziesiąt złotych będzie tutaj bardzo dobra, ponieważ gra po pierwsze, tak jak mówiłem, ma świetny gameplay, ciekawą fabułę, no i tą grafikę, która naprawdę spędza sen z powiek. Absolutnie polecam, grając tylko w demo tak naprawdę, no ale generalnie rzecz biorąc gra zbiera tak dobre recenzje, że tutaj aż żal jej nie kupić.
Kolejnym tytułem jest Syberia. Moi drodzy, za jedyne jedenaście dziewięćdziesiąt dwa będziecie mogli kupić sobie przeklasyczny point and clickowy adventure style game, czyli klasyczną, słuchajcie, przygodówkę z renderowanymi tłami, logicznymi zagadkami oraz tym, wiecie, starym, oldschoolowym, pecetowym klimatem, którego ja zawsze zazdro-, zazdrościłem, będąc posiadaczem PlayStation i nigdy przedtem nie grałem w Syberię, no ale teraz mam okazję, słuchajcie, jeszcze szczególnie w takiej cenie. Mam już jedynkę, mam już dwójkę, teraz tylko kupić trójkę i będzie można w końcu zapoznać się z tym cyklem. Podobno warto. Dajcie mi znać w komentarzach w ogóle, jeżeli macie tą grę Nintendo Switch, powiedzcie mi najlepiej, jak ona działa. Jeżeli jesteśmy w temacie przygodówek, no to kolejną z nich będzie Sam and Max Save the World, czyli za sześćdziesiąt dwa dziewiętnaście, moi drodzy, mamy tutaj kolejną dość klasyczną przygodówkę, czyli to jest to taki gatunek, który w dzisiejszych czasach już troszeczkę niestety odszedł do lamusa, no ale sam wydawca Telltale Games e, od razu świadczy o jakości. Gra ma bardzo ładną grafikę, jest wypełniona humorem oraz ciekawymi zagadkami. Ja osobiście jak najbardziej polecam. Kolejny tytuł, czyli gra absolutnie kultowa, w którą grałem już chyba na niezliczonej ilości platform. Jest to Metal Slug dwa, doskonały shooter dwa D z naprawdę świetną, słuchajcie, pixelartową grafiką, która do dzisiaj robi wrażenie, za jedyne czternaście złotych. Słuchajcie, brać, nie pytać, ponieważ gra jest absolutnym kultem, przynajmniej dla mnie. Kolejny tytuł to gra polskiego wydawcy, moi drodzy, Rise of Eterna za jedyne trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Rise of Eterna to powrót do gier typu klasyczne Fire Emblemy. Mamy tutaj strategię turową, okraszoną takim, wiecie, klimatem japońskiego R P G A. Ja osobiście nie grałem, no ale tutaj polskich wydawców trzeba wspierać, tak więc zapraszam. Gra generalnie rzecz biorąc zebrała naprawdę dobre recenzje. E, recenzenci chwalą fabułę oraz naprawdę interesujący system walki. Muszę to w końcu sprawdzić, szczególnie w wersji kolekcjonerskiej, ponieważ ta wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. Kolejny tytuł, moi drodzy, to ponownie przeniesiony na Nintendo Switch Classic. Classic Classic. Jest to, słuchajcie, Legend of Kai za jedyne trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt. Legend of Kai swego czasu dość, e, narobiło dużo szumu na, na rynku platformerów. Gra generalnie rzecz biorąc jest bardzo przyjemną platformówką z dość rozbudowanym systemem walki, w której, e, wcielimy się w postać mrocznego, wspaniałego ninja Shaolin Kota albo Rysia. Tak czy inaczej, naprawdę, słuchajcie, fajna grafika, przyjemny gameplay, ciekawe starcia z bossami oraz, oraz rozgrywka, która starczy nam na kilka konkretnych godzin, e, rozgrywki dla wszystkich fanów platformerów. Moi drodzy, ostatnią grą, o której wam dzisiaj opowiem, jest Shink za jedyne czterdzieści złotych. Shink to beat'em up, w którym będziemy mogli się płynnie p-, przełączać pomiędzy czterema postaciami, jak i również grać w koopie do maksymalnie do czterech graczy. Gra zbiera dość dobre recenzje, ma naprawdę fajną grafikę oraz śmiga mega płynnie. Tak więc jeżeli jesteście fanami bijatyk, no to ja osobiście polecam. Udanego i wesołego tygodnia, to jak udane i wesołe są puszyste kotki. Pozdrawiam.